I dobra, jestem z powrotem. Brat mi wbił. Piesek. Czekajcie, ja nie widzę psa, bo nie chcę mi się. O, tam jesteś. Jeju, piesek, piesek. No, to podnieta, nie? Czekajcie, zwołamy go tu tak. Czujesz to? O, widzicie, już zwrócił się. Czujesz ten czad? Czujesz? Czujesz? Wszyscy czują. Patrz, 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 patrzcie, patrzcie, jak biegnie, patrzcie, patrzcie. Niam, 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 niam. Niam, niam. O, muszę się odwrócić. Jest. Nie mów, że cię... Nie, ale nie uciekaj tam. Nie, co ty robisz? Za głupi. Wow, wow, wow. I zabiliśmy go. Widzicie, 3 ciosy. Młotkiem trzeba było 5. Dobra. Tutaj jest to, co potrzebujemy. Trotyl. Nie wiem, jak Filip może to trzymać w jednej ręce, nie? On jest jak Gragas z Lola. W jednej ręce beczka, a w drugiej pochodnie. Ta. Pochodnie, <laughs> pałeczkę świetlną. Nie wiem, czym jest ta pałeczka wypełniona. Chciałbym się dowiedzieć. Chciałem sobie taką kupić. Pałeczkę. Pałeczkę. Tu dajemy ląd. I podpalamy. I spierdzielamy. Puf. Jakby pies żył, a my byśmy jakoś się, nie wiem, przykradli z tym trotylem tutaj, to on by teraz właśnie w tym momencie szedł do nas tutaj. Właśnie tak jakby się, nie wiem, szedł, no zwróciłby się w tym kierunku i by tutaj chodził. Nawet by tam chyba stał przez cały czas, przez cały czas. Przez jakiś czas, nie wiem, nie sprawdzałem do końca. No i co? No i tutaj raczej zakończę. Jeszcze tylko to jest siłownia. Filip może iść klatkę sobie zrobić. Zrobimy sobie kaloryferek, nie? Tam ktoś nawala ostro, pies nawala ostro głową w siatę. Jedziemy tutaj. I po tej no nie, tutaj nie ma zapisu. Pójdziemy do pierwszej lokacji, która ma zapis. Tak. To jest ostrożnie. Ło, puf. <laughs> Ło, puf. Tu mamy mięsko. Zamiast Filip rękę wyciągnąć, to musimy... Mam notatkę. Tu mamy bezpiecznik. Skrzynia jest pusta, jej zawartość nie powinna być daleko. Bezpieczniki. Puf, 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 puf. Mamy miotłę. Patrzcie, tą broń. Czajcie to?
Nie wiem, po co to jest. Właśnie to jest po to, to właśnie, żeby ten bezpiecznik... Wow! Właśnie to jest po to, żeby ten bezpiecznik, a bezpiecznik można tak wziąć. To jest jakieś... Nie wiem, po co to miotłę dodali. Możemy posprzątać. No, myszka. Czekajcie. O. Tak, możemy posprzątać, jak chcecie. T, na T, na C. Na C. I notatka. Procedura awaryjna. W razie wypadku wszyscy pracownicy kopalni proszeni są o postępowanie zgodnie z procedurą awaryjną opisaną w niniejszej broszurce. Odpowiednie służby ratunkowe zostaną zawiadomione, zatem pod żadnym pozorem nie należy próbować udzielać pomocy rannym pracownikom, ani też kontaktować się ze służbami ratunkowymi. Lol. Podany poniżej alfabet Morsa powinien być używany jedynie w wyjątkowej sytuacji, gdy pracownicy kopalni zostaną odcięci bez żadnej możliwości powiadomienia służb ratunkowych. W takim przypadku należy zbadać bezpieczeństwo danego obszaru, dotykając ściany delikatnie i uderzając w nie dłonią. Zobaczę. Po upewnieniu się, że nie zachodzi ryzyko obsunięcia się z bloku skalnego, należy sprawdzić, czy nie dysponuje się jakimikolwiek urządzeniami komunikacyjnymi i spróbować nasłać sygnał ratunkowy, używając podanej instrukcji. Ja nie wiem, czy tutaj pod żadnym pozorem nie należy próbować, nie, ani kontaktować się z służbami ratunkowymi, a tu piszę, żeby próbować. <laughs> No to lol. Jeśli nikt z pracowników nie dysponuje takim urządzeniem, albo jest też ono uszkodzone, należy wyraźnie wystukać wiadomość na ścianę jaskini, służby ratunkowe powinny nadejść wkrótce. Alfabet Morse. Wow. Naprawdę. Wystukać na ścianie. Mamy kolejne pomieszczenie. Tu właśnie alfabet się przyda do tego pomieszczenia. Ale to nie będziemy chyba w tym odcinku robić. Dobrze, że frapsem już mogę nagrywać, nie muszę ten Camtasią. To jest 12 stycznia 72. Słuchajcie, chłopcy, przyszedłbym zamienić z wami parę słów. Osobiście nie, ale nie mam tu ważniejszych spraw na głowie. Wiem, że panuje tu koleżeńska atmosfera i że lubicie robić sobie różne kawałki. Wszystko jest w porządku, póki nie postawicie dopisać mnie do tej listy. No Boga, przecież wiem, że aby wytrzymać tam na dole, musicie się jakoś rozrywać, ale wszyscy dobrze wiecie, że jakie pan Rose ma kompleksy na punkcie swojego wzrostu. Tak więc żartowniś, który uzna, że świetny pomysł zepsuć mu generator i zachować wszystkie zachowane bezpieczniki na najwyższej półce magazynie, powinien się leczyć na głowę, jasne? Z innych spraw. Jones chce dostać ten wykaz i chce go na wczoraj, a cała reszta niech pamięta, że żarty się skończyły. Przykrością uznajmy, że zginęło kolejne radio i byłoby lepiej dla was, gdyby okazało się, że ktoś się zgubił, bo kradzież to w moim słowniku bardzo brzydkie słowo. To już trzecie w tym miesiącu, to znaczy, że amnestia za przyznawanie się do winy może się szybko skończyć. Potem będę wyciągać konsekwencje, jasne? Najważniejsze jest to, że wszyscy pracujecie w parach, więc nikt nie powinien móc skroić radia tak, żeby drugi nie zobaczył. Kiedy znajdę winnego, najpierw dowiem się, jakim cudem uszło mu to na sucho, a potem wrzucę go na śnieg i tak zostawię. A wtedy zniknie tak samo jak te radio. Howard, główny sztykar. Howard to nasz ojciec. Kto pamięta. Dobra, możemy iść, bo te pikanie mnie... Tak, ktoś tam, może ktoś tam jest.
Kurde, dzisiaj sobie pospałem. Nagle patrzę, nikogo nie ma, to sobie... No, brat jest, ale to on sobie poszedł. <laughs> Poszedł sobie gdzieś. I sobie coś nagram, nie? Zamknijcie się, open, close the doors. Motherfucker. To wybuchnie. Picie mi się skończyło, nie chcę mi się nalać. I teraz skończymy. Pójdę sobie zrobić coś do jedzenia, może nagram coś dalej, ale nie obiecuję. Tu mamy... Fajnie ta grafika teraz wygląda. O, ale 13 FPS-ów to nie za miło, wiecie? No, jak się zbliżam do tej dziury, bo patrzcie. Up. Open. Nie. Open. Open the door or I will shoot. Coś takiego. Jeps. One hit, one kill. Haha. To mid or not to mid. Jak mi tak <laughs> jakiś gościu na lolu napisał. Idź. Aha, widzicie jaki skill. Jeps. Kurde. Dobra, nie, bo jeszcze spadnę z 10 razy. Dobra. I jademy. Kurde, ale mam wysuszone gardło. Open. Mamy notatkę, ale notatkę później. Dobra. To cześć do następnych odcinków, innych jakichś zagrajmy. Na razie i pozdrawiam was. No, bardzo serdecznie. Narka.